Żeś dojebał.
Nie wiem, kiedy to wrzucę.
No Rusty to kapa. Kacap.
A wiecie co? Ja będę znikać i idę grać w GTA 5.
Jezus, co się dzieje? Tuko, tuko! Ludzie, tuko do mnie, kurwa,
Przeskoczyłem nad twoim Claymorem, a i tak.
Bundes wbiegł w Claymora!
Chociaż nie.
Ja nad nim przebiegłem.
<laughs>
Kto do mnie strzela?
Człowiek. Kacap.
Ja pierdolę!
Nie mama.
Aż
Chciałem cię pod tym zabić.
tylko czekać, aż Twinów to wbiegnie.
Ja chwilę przed nim widziałem. Kurde.
Nie wiem, kiedy to wrzucę. Jak szybko to przerobię.
<laughs> Ale tylko czekać, aż Twinów to wbiegnie.
Nie śpiesz.
Ej, ale pozwólcie mi rozstawiać te Claymory, ja chcę, żeby Twinów to wbiegł. To będzie po prostu rage quit dnia.
Aha. Czemu Maurice używa C4?
Nie.
Nie.
To zmień na granaty drużynowe, bo ja już wiem, czemu mi się amunicja kończy.
Oła!
No ja na razie nie ginę.
To jest kwestia czasu.
Daj sekundkę.
Kwestia. <laughs> Daj nam sekundę.
I Claymore!
Ha! Nie żyjesz!
Kurwa, no nie no, zniknął.
Ej, jakim cudem on mnie zdjął jeszcze wcześniej?
Nie resp się, Maurice.
A, myślę, że dobiegnie.
Nie resp się, jeszcze cię zdążymy zabić.
O kurde.
Cicho, ja tu tylko z Claymorami biegam. A Twinu...
Nie wiem czy O, działa.
Okej, jeszcze trzeba poprawić Kamilowi.
Twinu, ja cię nie rozumiem, mówisz, że to jest...
No trzeba. <laughs>
Jeszcze oddycha?
No kurde, to Morden jeszcze?
Jeszcze dycham.
A to Morden podziękuj Kamilowi, zginąłeś za niego.
To Morden się napatoczył.
Czekajcie, bo nie zrozumiałem, obydwoje się wrzeszczycie na mnie.
To Morden się napatoczył.
A jakże?
Kamil, podziękuj, to Mordenowi zginął za ciebie.
Dziękuję ci.
Kurwa!
O panie i babco.
Ty, Twinu, jesteś mądrzejszy niż się wydajesz.
<laughs>
Ale śmieszne, kurwa.
Nie śmieszne, tylko prawdziwe.
Tylko tragiczne.
<laughs> Żeś kurwa dojebał.
<laughs>
O kurde.
Kurwa, spierdalam stąd, już nawet Claymorów mi się nie chce rozstawić.
Myślisz, że ja pobiegnę tam, gdzie...
Mordę, czekaj na mnie. Próbuję cię dogonić.
Ty tam nie pobiegniesz, ty tam biegasz.
Bo widzicie, to jest tak. Ja widzę, jak Twinu biegnie w miejscu, gdzie jest mój Claymore, ale już jestem wtedy martwy i tego
Zabił mnie z MP7.
Fuck!
Ja to fuck!
Claymora nie ma.
Nagrane, wszystko jest nagrane.
Kam.
Ile razy dostawałeś?
<laughs> 0.
Cześć.
Jeden raz.
Nie.
No tak.
Taśmy prawdy.
Ej, ten wasz kurwa Niemiec to jest jakiś opropę, kurwa.
OP.
Jak on jest OP, jak on obrywa z tuby co sekundę.
No jakoś mnie ciągle zabija.
Maurice zmienia te granaty.
No kurde, jeszcze nie zginąłem. Znaczy zginąłem, ale...
Taki kowboj, kurwa.
To cię nie będę respił.
A jeszcze raz?
O, widziałem to Mordena albo Dobka, kto tam ma.
<laughs> Czy tylko mi się wydaje...
To Morden nie biega z Claymorem w ręce, łap headshota.
<laughs> Czy tylko mi się wydaje, że...
Ej, jeszcze raz gramy, czy...
Czy tylko mi się wydaje, że ja zabijam Twina?
<laughs>
Dlaczego Dobko dostał i nie umarł?
9 HP mu zostało.
Umarł.
No nie, ja się tak nie bawię.
Stwierdzam zgon, bo umarł.
Stwierdzam zgon, bo Maurice.
<laughs> Ha!
No nie!
Dwóch!
Trzeba będzie zainwestować w ten nowy komputer.
Mariusz,
Przydałoby się, wiesz.
Pistolet wyciągnąć.
W lutym powinniśmy pograć już, jak będę miał nowego kompa.
Kurwa! Kosę bym ci zrobił, gdybym nie skoczył. Nie, bo tak skaczę przy Twinie, nie? Żeby uniknąć jego strzałów, a mogłem mu kosę zrobić.
No kurde!
<laughs>
Kosa na koniec.
O, i dostałem medal za pistolet.
No nie!
Lag na początek.
Dzięki, Twinu.
Kto mi go zdjął? Ten jakiś mur...
Wiem.
Tak.
Jakiś Rumun.
U mnie przeleciałeś przez kontener.
No kurde, dwóch z Rexami.
Kurwa. No i wybuchło przecież!
Już granat leciał.
Twinu jebany.
No nie, no, panie, ja to zgłaszam do prokuratury.
Ej! Twinu jest taki cheater, że ma tego perka na widzenie tych.
Granatnik to jedyna broń, na której można grać, mając 19 FPS-ów i 300 pingu.
Zgłaszam do prokuratury, ja pierdolę.
<laughs> Do prokuratora.
I znowu!
A prokuratura ma cię w dupie, jak mamy Madzi.
Kurwa, znowu coś trafi.
Przeskoczyłem nad twoim Claymorem dwa razy.
Wiem.
Ja!
Zabiłem go ostatni.
Ja cię zabiłem.
Jeszcze wina.
Jakim cudem moja drużyna wygrała, ja się pytam.
A.
Jakim cudem prawa.
Jakim cudem?
Bo wam Twinu nabił kile. I zmienił drużynę.
Bo Twinu to noob.
Fuck off.
Twinu poszedł do nas.
Jeszcze cię cały czas prosiłem, żebyś stawiał mi te znaczniki, to żeś nie stawiał.
<laughs> Kurwa. To teraz ci postawiłem, to ci dwóch wyjebał 104.
No na chuj ci.
Jeszcze raz, jeszcze jedna.
Nie, jeszcze 8.
Tak.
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 Tylko stawiam. A co tam ten krzak robi, Bundes? Takiego super.
No daje ci 350% do kamuflaża, normalnie krzaki dają 50.
A jest takich więcej zbugowanych?
No.
Bundes, mam ci pokazać, <clears throat> jak się raszuje na trzy czołgi esetą?
Mam ci pokazać, jak się raszuje, jak się jeździ AMX-em 1390 pomiędzy 15 czołgami na CW wrogimi.
No?
Twinu, mam ci wpierdolić? <laughs>
<laughs> Kamil załapał.
Załapał, że...
Już do mnie strzelają.
Wiem, ale ja nie umiem strzelać.
A ja nie mam C4.
A ja nie umiem strzelać.
Co w tym nowego?
Bo jesteś rudy.
No właśnie nic, bo to BF, ja tu nie umiem strzelać.
No właśnie, nic.
Nie umiem strzelać.
Leci
Kuba ma takie ładne staty.
Ostatnio se w dwójkę grałem. Bundes, masz jeszcze dwójkę?
Byłoby tak przykro.
<laughs> Właśnie, byłoby tak przykro.
RPG.
Bundesiasty.
Gdybym mu je zjebał trochę. A wy już nagrywacie?
No.
O kurwa. Ej, what the fuck?
Dostałeś RPG w stopę.
Jaki to jest debil! Wiecie, na jakie on ustawienia gra?
Kto?
Kuba?
No na jakich?
800 a 600, to chyba go popierdoliło.
A co rozdzielczości, nie?
No.
No to ja mam troszeczkę... To ja mam troszeczkę większe.
A wchodzisz to?
Wiesz, Twinu, dobrze wtedy WH działa.
Wchodzisz tu?
<laughs>
Wy zjebani jesteście, kurwa.
Twinu, wchodzisz na ten serwer, czy nie?
Ja się już jestem.
<laughs> Maurice, spotuj!
Ten Benster?
Spotuj, Maurice!
Co ty chcesz?
Ej, tu Morden, weź zaakceptuj zaproszenie.
To jaki ty masz nick?
To będę mógł dołączyć.
Coś tam purę.
Purę, jaki nick. To pewnie coś po hiszpańsku.
Chyba pussy eko.
Ej, mam nadzieję, że
Czemu mamy tylko jednego kapa? I to już na drugiej bazie.
Aha.
Ta latarka się nie przydaje.
Jestem nobem, nic nowego.
Winu chyba nie będzie dla ciebie miejsca teraz.
Ja już jestem, ty debilu.
Gdzie?
Purę!
Morden, weź zaakceptuj zaproszenie.
Przeciwko tobie?
Aha.
La la la.
To jest purę.
Tak.
Nie respcie mnie, bo ja chcę zmienić na C4.
Purę maturę, takie pornole są.
No tu Morden.
Ta fajnie wet. <laughs> RPG cię spodował na ryju, a wiesz co odbiło ten pocisk?
Twinu dostał w heada i ma 0 HP.
Znacznik. Czujnik ruchu odbił pocisk z RPG.
Bundes, zapominasz o jednym, to jest Battlefield 3. A masz dwójkę jeszcze, Bundes?
BFA 2?
No.
Mam, ale nie zainstalowane.
Instaluj.
Bo ja ostatnio mam.
Ale BFA 2 czy Bad Company?
Ej, ustawcie sobie celność na...
BFA 2 też.
Ej, ustawcie sobie czułość na najmniejszą i grajcie.
Stary, mi by mieszkania nie starczyło, żeby tą myszką obrócić.
Uwaga, punkt A jest z C4, które właśnie wysadził, wiem.
Nie, już nie jest.
No kurde, jakiś Benster będzie mi kampił. Dobra, bierzemy RPG i to rozwalamy.
Mamy w budynku kamper.
<laughs>
Okej.
Chyba ci nie muszę mówić, kto to.
Jeszcze troszeczkę.
Morden, weź zaakceptuj.
Ale co?
No kurde, Bundes!
Na Battlelogu.
Ej, no nieźle.
Ten sobie wylazł, zabił mnie i kurde nic.
Bundesa zabić z GP, z granatnika nie można, ale on cię może.
Dobra.
O, C4 Bundes.
Nie zabiłem nikogo z granatnika.
Ej, granatniki to
Nie.
Znaczy zabiłem cię na początku z RPG, ale zmieniłem broń.
tylko... Bundes, granatniki to tylko w Bad Company.
Nie.
Kurwa, jak mi ciężko z czułością trafić.
Właśnie, wiecie, że Wiecie, że...
Zmień mu na fulla. Czułość.
Wiecie kto...
Ale ja nie gram tą kątem, idiotą.
Ej, wiecie kto mnie go nauczył w Bad Company 2 grać granatnikami?
Ty.
<laughs> Bundes.
Ej, zimno mi w pokoju.
Bundes jest nauczycielem, szkoda, że nie z zawodu.
Kurwa, zimno, zimno.
Właśnie, Bundes, dorabiaj sobie jako ten.
Zimno, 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 zimno.
Nauczyciel w BF-ie strzelania tymi RPG-ami.
Dobra, tu w górę i mamy pierwsze mieszkanie.
Dlaczego ten zjeb kampi?
Który zjeb?
Ciekawe, czyje mieszkanie.
Wow! Nie widziałem go. A czy można było się domyślić, że tu będą szli? Tak, Kamil, tam nie ma okna. Tu też nie.
<laughs>
No, wejdziesz w
Czyje to mieszkanie?
Ale was
nikogo.
Już wiem czy.
wyjebał, kurwa.
A zdążył go zabić, bo bym go wysadził z RP.
Ej, weźmy, podłóżmy ten
Ktoś tu się na bogato buduje.
punkt, bo przegramy jeszcze.
Ale na lagu to zrobiłeś, kurwa.
Komuś nogi wystają.
Ej, oni to przejdą, kurwa.
Jak wiecie, że komuś nogi wystają przez ścianę.
To jest jedyny plan, bo to jest runda niepełna.
Dobra, czyli mapa w tym kierunku.
Tu Morden, zaakceptuj to w końcu.
Ale co?
Uwaga, będzie rozbrajał.
No zaproszenie na Battle Logu.
Później.
No kurde.
Nie ma co.
Ale nie mogę dołączyć.
Dobra, niech jebnie.
Boże. Ty mnie nawet nie zaprosiłeś.
Twin uciekł.
Ej, nie, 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 nie rozbrajaj.
Ja ciebie mam, to chyba ci o
Czemu?
Nie rozbrajaj, nie, nie rozbrajaj, niech jebnie, niech jebnie.
kogo innego chodzi.
Będzie nowa runda, to będzie nowa runda.
Nick Marciny 2, drugie konto.
Trzeba, tu nie ma jakiegoś botykika, żeby wyjebać tego jakiegoś altriko, żeby było po 3.
Ej no, what the fuck, strzelam do gościa i nie pada.
Kurwa, zabijcie go! Nice, tylko teraz uzbrojcie. Ej, niech... O ja pierdolę! Ej, uzbrojcie to szybko!
My wam dajemy podrobić planta, a wy nas zabijacie. Zabijmy ich trzech i mamy koniec rundy Twinu.
Ale nie, żeby najdłużej trwała.
La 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 la.
Ale jak oni podkładają cały czas planta
Houston,
Kamil, ty cały czas nagrywasz?
taki.
No.
Houston, mamy problem?
Czemu to nagrywa?
What the fuck, zabijam cię.
Zabijam cię. Ej, gdzie oni mają spawna?
Bundes ten rozbraja.
Nie pójdziesz na niego, bo to jest zamknięte.
A tam jest ich spawn.
I we won! Bo rozbroiłem plant.
A ty zjebany jesteś, Windows, naprawdę.
Wygrałem bitwę, bo rozbroiłem planta.
Tak. Nie wiem, gdzie lecę.
Opluł monitor.
Ej, on wchodzi, wszedł, dwóch weszło.
Nie wiem, gdzie lecę. Nie wiem, gdzie lecę.
Idą prosto, prosto pomiędzy tam jakimiś białymi czymś.
Białymi ścimiś?
Szczynami.
No.
Kurwa.
O Jezu, dostaję, dostaję, umarłem.
A to Kuby konta, ja się ostatnio martwię. <laughs>
<laughs> Tak zrobiłem to, Bundes.
A ty ma...
Ja cię przepraszam.
Twinu, to ty te purę eko?
Ty, ja ci zrobiłem tak samo.
Twinu.
To.
To ty jesteś te purę eko?
Nie.
A jakie ty masz?
On jest pussy eco.
On ma Rutino Scorbin.
I N X X I N X coś tam haks.
Haks, bo haksy, kurde, i makro.
No kurna, będzie z MK Moda mi walił, co za szmata.
SVD najlepszy.
Tego nie zdjąłem z M98B, w ogóle fajnie.
Ten ma pewnie 1 HP.
Nie wiem ile ma, mało.
Twinu, weź się obróć.
Ej, dawaj, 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 dawaj. Tam.
Zapewne miał 1 HP, bo powstrzeliłem nosek i go zabiłem.
Cześć, już nas widzieli. Gdzie on jest?
Kamil, ile HP miałeś?
Nie wiem.
Na jego lunetę mam. Ej, gdzie oni są?
Za gościu do siebie biegnie, gościu do siebie biegnie, dwóch.
O Boże!
Na górze jest Morden na skałach, Morden na skałach, Twinu.
30 typa w jednym miejscu.
<laughs> Nie tylko to Morden. <laughs>
Tak umrę.
Tak umrzesz i tak cię nikt nie kocha. <clears throat>
Jaki umrzesz, tak się dokładnie.
Nie umiesz mówić. No tak, tak. Twinu, piw to na ogólnym. Piw na ogólnym tak ty.
Ja wiem, jaki zjebany jestem!
Tak,
No.
Piw na ogólnym tak ty.
ale Twinu, widzieliśmy to, nie martw się.
To, że jesteś zjebany, to nie pierwszyzna.
Ej, gdzie tu jest nóż? A, tu.
Nie ma.
Ej, Dobko, ty się tam budujesz, gdzie się miałeś budować?
A dla mnie bez różnicy.
No.
Przegramy to.
Przecież znajdź sobie po prostu jakieś miejsce i tyle.
Ej no kurde, wziąłem typa.
Dostałem strzelca wyborowego, lol.
Podnieś mnie któryś, podnieś mnie.
Muszę parę miejsc
Strzelca wyborowego w czołgach.
<laughs> Niestety z M417.
Ej, Maurice już chyba internetu nie ma, albo ja nie mam.
Internet. Monitora nie ma.
Ej, co się stało, że mi się wyłączył BF? Ej, wy normalnie
Nie wiem.
Kuba się zalogował.
możecie grać? Ej. Ej, wyjebało mnie, kurwa.
Czekam na ciebie.
Ta, takie wymówki to nie ja, wiesz.
Za haksy.
Ej, nas, ale nie, na serio wyjebało, poczekaj. Kurwa, na Facebooka wchodzę.
Najważniejsze punkty zaznaczone.
Co jest?
Kiedy dostanę headshota?
Pierwsze miejsce w kolejce, ej, what the fuck?
Nie wiem, ja czekam, kiedy dostanę headshota.
Ej, u was kurwa
Nie masz od kogo, bo ten gościu nie ogarnie.
Ej, wyjebali mnie z serwera tak w ogóle. Jacyś ziomcy.
Trzeba ich szybko zabić.
Ja czekam, aż dostanę heada.
Ej, jestem pierwszy w kolejce.
Ej, gościu, Bundes jest, Bundes, atakują wy noby, kurde, co wy robicie? Wszyscy spierdzielili, a ci was obeszli, no ja pierdzielę.
No.
Ej, wbił ktoś do nas na serwer?
Jacy wy jesteś...
Jeszcze nie. A tak wbili.
Ile razy mam mówić, że...
Wbili, no to po rundzie zmieni.
Ile razy mam mówić, że jestem nobem?
A dlaczego mnie wyjebało?
No ile razy mam mówić, że jestem nobem?
Rozbroi to ktoś?
Nie.
Ja.
Bundes walczył do ostatniej kropli krwi.
Dobra, to ja do was nie wbiję.
No ale 1 na 4 to jest trudno.
Nie, bo 4 na 4.
Jakie trudno, masz...
Maurice, giń, bo jesteś rudy!
Ale ja to podłożyłem, jak byłem sam. Oni weszli później.
Maurice! Umrzyj, bo jesteś rudy!
Ej, atakują nas z lewej!
Ej, kurwa, dlaczego mnie wyjebało?
Zmienimy serwer po rundzie.
A chamskie, kurwa, w chuj.
To morden nob się za...
<laughs>
<laughs> To morda tutaj z robocikiem. Albo to dobką.
Adamek tu żyje? Poczekaj.
Czyli wychodzimy z tego. To Twinu szukaj serwera.
Czekaj, tylko jeszcze chcę przegrać.
Ja? <laughs> Chcę
Grasz.
Tyle przegrać!
Nie, udało się.
Kurwa,
O, haha.
A teraz to wchodzę, kurwa.
mieliśmy to Ej, no mieliśmy to
<laughs>
Bo ja wyszłem.
przegrać!
Twinu nam
Ja pierdzielę.
Wow.
pomógł.
To Twinu szukaj serwera.
Wow.
Staty na plusie.
Wow. Wow. Tego